Witam Was z kuchni. Będziemy robić razem śniadanko. Dzisiaj będzie śniadanko takie fajne, słuchajcie, zdrowiusieńkie. W sumie to nie zaskoczę Was pewnie, bo wiecie, co ja mniej więcej jadam. Dzisiaj nic na słodko rano, raczej wytrawne rzeczy. Pierwsze, co zrobię, to sobie nałożę coleslaw troszkę. Mam ochotę na surówkę. Tak wiecie, troszkę po prostu na talerz. O. I to już będę miała jedną rzecz. Schowamy od razu do lodówki. O, jeszcze jedną rzecz zobaczę, czy mam boczek, bo przydałby mi się boczek. Mam tu jeszcze trochę boczku i trzeba wyciągnąć patelnię. Dobra. Mam patelnię, masełko też mam. I będę robiła sobie jajecznicę, pokroję sobie boczek. Mam, słuchajcie, papryczki z serkiem białym, mam twarożek, znaczy twarożek, mam twaróg. Nie wiem, czy będzie z tego twarożek. Mam paprykę tą podłużną, mam awokado, mam serek feta, mam serek pleśniowy, oliwki, pomidorki, wszystko sobie poukładam. Może jeszcze wyciągnę sałatę, ja bardzo lubię sałatę. I zaczynam robić śniadanko, zacznę od krojenia boczku i Wam coś opowiem. Mianowicie, może przestawię Was troszeczkę, o, żeby lepiej było. Więc tak, jakiś czas temu wspomniałam w filmie, że ja byłam z Arturem i zaręczona i były też oświadczyny i zaręczyny, prawda? I dużo osób było zaskoczonych, że co, mieliśmy podwójne, wiecie, zaręczyny, o co w tym chodzi i tak dalej. Nie każdy zna tę historię. Ja już możliwe, że ją gdzieś tam kiedyś opowiadałam, no ale wiadomo, to mogło być wiele lat temu, mogliście nie trafić na ten odcinek. Więc teraz Wam tak troszkę opowiem. Chodzi o to, że my z Arturem poznaliśmy się jako bardzo młodzi ludzie. Chodziliśmy razem do, słuchajcie, liceum. Ja chodziłam do liceum, Artur chodził do technikum w tym samym budynku, w tej samej szkole. I poznaliśmy się bardzo młodo, więc żeby wiecie, jak poznajecie kogoś, jak ja miałam powiedzmy tam 16 czy 17 lat i planujecie z kimś być na przykład zawsze, całe życie, no to często takie związki się rozpadają, jak jesteście bardzo młodzi, no bo ciężko jest przetrwać tę próbę, słuchajcie, czasu. I w tym wypadku właśnie też tak trochę liczyliśmy, że wiecie, pobierzemy się, sorki, idę po papier.
Że pewnie pobierzemy się, jak będziemy mieli po 20 parę lat. No i tak jakby, że wiecie, musielibyśmy w tym narzeczeństwie chodzić jakieś 9-10 lat, prawda? To byłoby bardzo, bardzo długo. I stwierdziliśmy, znaczy nie stwierdziliśmy, Artur stwierdził, że chciałby mi się wcześniej już oświadczyć, a po prostu później, za jakiś czas, jak już będziemy, wiecie, bardziej dorośli, pełnoletni i wszystko, no Artur był już pełnoletni, to wtedy zrobimy takie zaręczyny, jeśli będziemy nadal pewni, że chcemy razem być i tak dalej, zrobimy sobie zaręczyny z rodzicami wtedy, wiecie, takie klasyczne proszenie o rękę. Dobra, te rzeczy już użyłam. Ręce obmyję. No i ja nie wiedziałam, ale przyznam Wam szczerze, że tak przeszło mi przez myśl, nie wiem czemu. I nie wiem, czy ja miałam wtedy, już byliśmy ze sobą chyba ze 2 lata może. Nie pamiętam dokładnie właśnie, ile razem byliśmy, jak Artur mi się oświadczył. I były to takie oświadczyny, słuchajcie, bardziej nasze, bez nikogo. Byliśmy tylko we dwoje, spędzaliśmy wtedy wieczór. Musieliśmy być ze sobą już powiedzmy 2 lata, prawda? I spędzaliśmy wtedy taki wieczór, to była w ogóle zima i to była działka teraz moich teściów, wtedy jeszcze nie. I na tej działce stał, ta działka była w lesie, słuchajcie, i tam stał taki bardzo fajny domek. Na dole w tym domku był kominek. W ogóle wiele imprez tam się odbyło później w tym domku z naszymi wtedy znajomymi przyjaciółmi. Jakieś sylwestra tam organizowaliśmy i tak dalej. No wiecie, nie, tam się nie przeszkadzało żadnym sąsiadom, bo no po prostu tam naokoło była dzicz i tylko działkowicze. Tylko że w zimę tam było strasznie zimno i żeby tam nagrzać w tym domku, no to trzeba było, słuchajcie, tam naprawdę ze 2 dni palić w kominku, żeby tam ta temperatura była przyzwoita. No i Artur pewnego razu, chwila, umyję pomidorki. Dobra, mam. No i Artur pewnego razu, słuchajcie, zaprosił mnie po prostu do tego domku. Mieliśmy spędzić sobie tam weekend jako para, no i on tam pojechał wcześniej, wiecie, napalić, że tak powiem, w tym kominku, żeby było ciepło. No i w ogóle jakoś ostatnie dni przed tym właśnie, jak się tam pojawiłam w tym domku, to Artur często jakoś tak konspirował z moją przyjaciółką i z moimi koleżankami w tym okresie. Często rozmawiali, tak wiecie, jakby coś knuli. I przeszło mi przez myśl, że może coś się wydarzyć, ale mówię, nie, no jeszcze tak się długo nie znamy, wiecie, to tylko 2 lata, nie, raczej nie. Chociaż przyznam szczerze, że bardzo tego ogólnie chciałam. Też jak ja poznałam Artura, to wtedy też zawieranie małżeństwa odbywało się często trochę wcześniej niż, wiecie, teraz, prawda? Teraz to ludzie dłużej ze sobą się spotykają, Ogólnie dłużej mija im, zanim poznają bliską osobę, z którą chcą spędzić resztę życia. Wszystko to się teraz przesunęło. Ale wracając do tematu, byłam sobie, wiecie, zaproszona na romantyczny wieczór, na kolację chyba w tym domku, tak to pamiętam. No i ja tak przeszło mi to przez myśl, ale wiecie, później to odpędziłam, że nie, to nie może tak być. No i pojechałam do tego domku. Nie pamiętam, czy Artur mnie tam ze sobą zabrał, no i on poszedł na chwilę na górę. Ja się tam, wiecie, rozgościłam w tym saloniku i nagle on schodzi z góry, taki, wiecie, poważny. No i po tych schodach, takich drewnianych, taka jest romantyczna atmosfera, wiecie, jakieś jedzonko, jakiś pewnie szampan, wino, te sprawy. No i on podszedł do mnie i klęknął i się oświadczył. I było to jednak dla mnie zaskoczenie, bo to, wiecie, jak wam przechodzi przez myśl coś, to jednak odepchnęłam to i nie wierzyłam, że to się może wydarzyć, więc i tak byłam w szoku. No i oświadczył mi się wtedy, klęknął, ja przyjęłam te oświadczyny i dostałam właśnie pierścionek. I dostałam wtedy taki pierścionek złoty z serduszkiem. Najpierw dostałam srebrny od Artura, taki z serduszkiem, ale niechcący go zgubiłam, jak pływałam w jeziorze. I na te oświadczyny dostałam właśnie złoty pierścionek, kształt serca i w środku była, wiecie, jakaś tam cyrkonia, coś w tym stylu. No i ja się zgodziłam, no i spędziliśmy wtedy bardzo fajny czas razem w tym domku romantycznym. I byliśmy sobie dalej tą parą, słuchajcie. Zastanawiam się, jak skrócić tą historię. I byliśmy razem później następne na przykład 2 czy 3 lata. O. I po tych kolejnych latach byliśmy razem, ta nasza miłość się i związek umocniło i stwierdziliśmy, że chcemy zrobić zaręczyny. Chcemy, wiecie, żeby Artur poprosił moich rodziców o moją rękę i żeby to już było takie oficjalne, żeby jakby oficjalnie już można było później planować ślub i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy już zorganizowaliśmy, mówiąc rodzicom o tym, i było to u moich rodziców, poczekajcie, było to u moich rodziców, spotkaliśmy się właśnie w gronie najbliższych, byli Artura rodzice, byli moi rodzice, nie pamiętam, była chyba moja siostra z mężem wtedy i z córką, tak kojarzę. Artura siostry nie było, ona już wtedy chyba mieszkała za granicą, słuchajcie, więc jej nie było, z tego co kojarzę. Bardzo możliwe, że był jeszcze mój chrzestny. No i pod altanką u moich rodziców, to było w ogóle lato, tak na pewno była moja siostra i moja siostrzenica, bo teraz pamiętam po zdjęciach. Zrobiliśmy takie zaręczyny i pamiętam, że Artur ćwiczył sobie całą tą, wiecie, przemowę i jak mi się oświadczał, to stanął taki poważny, wiecie, ja już z nim byłam wiele lat, już było po tych oświadczynach pierwszych i ja po prostu jakoś, ja nie wiem, co mi się stało, ale ja ze stresu dostałam jakiejś takiej głupawki, można to tak nazwać, i ja zaczęłam, słuchajcie, on tutaj pełna powaga, wiecie, oświadcza się, pyta moich rodziców o moją rękę i tak dalej, a mnie ogarnął jakiś taki głupkowaty śmiech. Wiem, wiem, ale ja kilka razy w życiu miałam tak, że mnie ogarnął jakiś taki głupkowaty śmiech w najmniej, wiecie, odpowiednim momencie. To jest czasami taka reakcja na stres, słuchajcie. Bo ja już to kiedyś miałam i później czytałam o tym, czemu ja tak zareagowałam i to była reakcja na stres. Chwila, momento. No i wtedy, jak Artur właśnie tak stanął i poważnie, to mnie to tak rozbawiło, że ja, słuchajcie, zaczęłam się śmiać. On się tak na mnie spojrzał trochę, wiecie, taki trochę skrępowany, zażenowany, może się zastanawia, co ona odwala, nie? No ale generalnie za chwilę mi to przeszło i oczywiście przyjęłam te zaręczyny i było bardzo miło, romantycznie. Spędziliśmy ten czas z rodziną właśnie, najbliższymi. Kurczę, było tak fajnie, naprawdę miło to wspominam. Szczególnie, że właśnie był też mój chrzestny, moja siostra, czyli najbliżsi z nami byli. No fajnie, fajnie, słuchajcie. To też nie było takie napompowane, tylko luźne spotkanie, bo wiecie, było to pod altanką, na zewnątrz, lato, piękna pogoda. I wtedy właśnie, bo ciekawiło moją Wickę, która pytała, czy ja dostałam dwa pierścionki, skoro były i oświadczyny, i zaręczyny. I chcę Wam powiedzieć, że ten pierwszy pierścionek, który ja dostałam, to był taki nasz pierścionek właśnie oświadczynowy. On mi się bardzo w ogóle podobał, taki romantyczny. A ten drugi pierścionek to Artur mi zaproponował, żebym ja sobie go wybrała. I ja po prostu pojechałam z nim wcześniej i ja sobie ten pierścionek już wybrałam według jakiegoś tam, wiecie, mojego upodobania i gustu. I ten pierścionek mam do dzisiaj i nie mam go teraz na palcach, dlatego że na ten palec jest za duży, a na ten za mały. Jakoś tak nie mogę się wstrzelić, ale jest przepiękny i uwielbiam ten pierścionek. Chociaż ten pierwszy ma dla mnie większą moc sentymentalną, jest taki, wiecie, taki nasz, taki kurde, romantyczny, skromny pierścioneczek, taki, wiecie, dwoje młodych, zakochanych ludzi, a ten drugi to już jest taki pierścionek, wiecie, pierścionek zaręczyny. Więc Tak, mam dwa pierścionki, powiedzmy zaręczynowe, oświadczynowy i zaręczynowy. I właśnie raz to było tylko dla nas, tylko nasze, a drugi raz to było już takie oficjalne, żeby spotkać się z rodzicami. I po zaręczynach chyba 2 lata później było nasze wesele mniej więcej. A spotykaliśmy się przed ślubem, w sumie to było jakieś 6 lat, słuchajcie, nie tak mało, więc już byliśmy długo ze sobą i w sumie powiem Wam, że fajnie, jak związek trwa tak długo, żeby zrobić takie oświadczyny wcześniej, dać taką, no taką pewność kobiecie, że myśli się o niej poważnie i ta kobieta też się bardziej angażuje. Uważam, że to jest bardzo fajne i w naszym przypadku się to sprawdziło, bo jesteśmy razem do dzisiaj. Zobaczcie w ogóle, jakie mam piękne śniadanie. Mam papryczki, jajecznicę, dużo pomidorków, troszkę fety, jeszcze odrobinę damy oliwy z oliwek i idę, słuchajcie, jeść. O, oliwa z oliwek, odrobinka. Ja nie wiem, czy ja to zjem, bo to wygląda potężnie, ale z drugiej strony wiem, że to tylko tak wygląda, bo jest porozkładane na talerzu, wiecie, tam są warzywa w dużej mierze. Jajecznica jest z 2 jajek. No wiecie, jak nie zjem, to zostawię sobie na później, a jak zjem, to też dobrze, ale nie jestem aż taka głodna, więc mam wątpliwości. Jeszcze sobie oregano trochę na pomidorki dodam, ja tak lubię, żeby to taki miało fajniejszy smak. Dobra, pokropiłam cytrynką w międzyczasie. Także tak wyglądała nasza historia. Możecie opowiedzieć Waszą historię, jak jesteście przed oświadczynami, zaręczynami, jak sobie to wyobrażacie. I jak już u Was to było, to jak się to odbyło, gdzie, czy byłyście zaskoczone, dajcie znać. Hejka moi drodzy, pokażę Wam, co sobie zamówiłam. To jest Craft Geek Max Stand. Zobaczcie, takie jest opakowanie. Są w dwóch w ogóle kolorach, czarne i białe. Ja wybrałam sobie kolor biały. Już wyciągnęłam z opakowania, ale jeszcze Wam pokażę, co macie w środku. Tu macie kabel USB typu C i A z jednej strony, czyli do ładowania. Zaraz Wam powiem, do czego ładowania. Następnie macie, słuchajcie, całą instrukcję obsługi, ulotkę. Czy jeszcze coś tutaj mamy? Mamy coś tutaj. Nie, jest to odklejone. A jest, dobra, bo już się bałam, że tego nie ma. Jest tutaj takie kółko. Nie wiem, czy to do magnesu ma służyć, czy coś. No zobaczymy w instrukcji, ale zobaczcie, tak wygląda mój statyw. Ja chciałam biały, jakoś tak wydaje mi się fajny. I tak, tu jest taki przycisk. Przyciskacie i wtedy te nóżki można fajnie rozchylić. I patrzcie, mamy taki oto statyw. I tutaj unosicie to do góry i muszę Wam pokazać, co mnie w tym urzekło. Mój telefon iPhone ma tutaj ten taki do magnesu, widzicie? Jeśli macie takie etui, to patrzcie.
Tadam! O, tadam! Zobaczcie, jak fajnie. I można sobie regulować to, wiecie, w dół, na przykład nagrać coś do jedzenia, tak jak ja robię, albo nie wiem, co tam chcecie. Unosimy do góry i naprawdę ten magnes, słuchajcie, zobaczcie, jak on trzyma. Widzicie? Ja tak poruszam, wiecie, asekuracyjnie mam rękę, ale wcale nie potrzeba. Świetnie, świetnie to działa. Jeszcze chciałam Wam pokazać, co ma fajnego. O, właśnie, jak tak złożę. Tutaj macie taki przycisk do robienia zdjęć. I na telefonie, ja już sobie to zainstalowałam, zaraz niech on się odblokuje, Bluetoothem połączyłam. Jak przyciśniecie ten przycisk, słuchajcie, o, on się zaświecił na zielono, to pokażę Wam się w opcjach Bluetootha, w ustawieniach Bluetooth. Zaraz Wam powiem co. Craft Geek. Łączycie się, połączone. I ja teraz Wam pokażę jedną rzecz. Wchodzę w aparat, weźmiemy kamerę na mnie, żebyście widzieli, jak to działa. I ja sobie to odsuwam, do 10 metrów można odsunąć i robi mi zdjęcie. Czujecie akcję? Mega wygodna rzecz. I wiecie, możecie sobie to tutaj włożyć. I właśnie to jest pewnie do ładowania ten kabel, który macie w zestawie. Także powiem Wam, że bardzo fajny statyw. Co mnie jeszcze bawi, tu ma inicjały KG, czyli moje inicjały. Zastanawiam się, czy on jest wysoki. Zaraz zobaczymy. Wow! On jest mega wysoki. Ej, stabilnie się trzyma, słuchajcie. Jeszcze to by mógł mieć jakoś obrotowe, ale nie widzę, żeby miał to obrotowe. Szkoda, bo to by było rewelacja, słuchajcie, jakby to było obrotowe. Ale nie widzę, żeby było. W każdym razie, o, proszę, możecie zobaczyć i można sobie nagrać. I tutaj jest, poczekajcie, zaraz zobaczymy, że na magnes, aha, właśnie etui musi takie być. I że można w poziomie też, o, i na przykład sobie iść i trzymać rękę, widzicie, i nagrywać. Myślę, że fajne dla vlogerów, ale też dla osób, które lubią sobie robić zdjęcia, gdzieś to też całkiem fajna rzecz. Także mam nowy statyw, myślę, że będzie fajny do nagrywania na TikToka, czy gdzieś, słuchajcie, w plenerze i fajnie, że on się łatwo składa. Zobaczcie, nie zajmuje tak dużo miejsca. Odłączę sobie jeszcze ten przycisk, dłużej przytrzymuję. Także tak się prezentuje mój nowy sprzęt. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Może też szukacie czegoś dla siebie czy dla młodzieży, więc stwierdziłam, że Wam to pokażę.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jesteśmy na zakupach w Tesco. Ogarniamy. Powiem Wam, że mamy busy, spieszymy się, a jest dużo ludzi. Udało mi się wejść do alejki, gdzie jest ich chwilowo trochę mniej, ale ogólnie jest nas dużo tutaj. No i ogarniamy, słuchajcie, zakupy. Mati jest na zajęciach. Jak wrócę, to na pewno robię Wam food haul, bo dawno nie było i stwierdziłam, że teraz już Wam zrobię. Hejka moi drodzy, jeszcze ekspres robi czyszczenie, dlatego będzie chwilę hałas w tle. Pokażę Wam, co kupiliśmy. Zaczniemy od chipsów, ale to są chipsy bezglutenowe. Słuchajcie, bardzo je lubimy. No i jednak odrobinę takie, wiecie, trochę zdrowsze. Te chipsy lubi też Artur, to są te z czarnym pieprzem i solą. Zastanawiałam się, czy to nie jest jakaś sól morska, wiecie, przez chwilę. Następnie ja sobie wybrałam zwykłe teskowskie te frytko chipsy, jak już będę miała ochotę. Następnie mamy pieczywko, które bardzo lubię. To jest, słuchajcie, takie pieczywo zdrowsze troszeczkę, właśnie z ziarnami. Kolejne rzeczy, bo tutaj w tej torbie mam same takie rzeczy bułkowo-pieczywowe i chipsowe. Mamy tutaj pączki, jedne są z dżemem, drugie z custard. Także położymy też tutaj. Następnie do zamrożenia jeden tostowy chleb, słuchajcie, żeby nie brakowało w tygodniu. Jeden taki dla dziewczynek, one go bardzo lubią, krojony z Tesco też. On jest taki podobny do polskiego. Bułeczki do szkoły z czekoladą. I tutaj widzę, Artur wziął takie fajne, słuchajcie, bagietki, ale takie pełnoziarniste, a la grahamki. I wziął dwie, ale one pachną. I mieliśmy ochotę zjeść takie właśnie na śniadanie. Jedną sobie zamrozić, a jedną zjeść. Kolejna reklamówka, słuchajcie. A, no i za te zakupy zapłaciliśmy... A, tu jest Bruno, on teraz do torebki wchodzi. Słuchajcie, 160 coś funtów, z tego co ja kojarzę. Chcę Wam też powiedzieć, że w tle tam słychać Artura z Lilą, bo sobie coś gadają. Dwie bułki tarte, bo też już mi się skończyły. Następnie mamy jajka jedne, słuchajcie, my jemy bardzo dużo jajek. Jajka drugie. Wyciągnę. Słuchajcie, jajka trzecie. I sól, bo mi się taka skończyła. Mam sól morską, nie, himalajską, a tą używam po prostu do ziemniaków, makaronu, bo łatwiej. Wzięliśmy te wielkie, duże cebule, one są przepyszne, soczyste, do jakichś sałatek. Całe opakowanie jabłek takie duże. No i ziemniaki po prostu.
<laughs> Śmieję się, że wy nie słyszycie czasami, że ja mówię ziemniaki, tylko tak jak mówię ziemiaki, a ja mówię ziemniaki, ale faktycznie tego czasami nie słychać. Albo się mylę. Wzięliśmy takie masło do pieczenia dla Lili. Wzięliśmy oliwki, słuchajcie. Wzięłam takie niestety trochę niezdrowe snaki dla kotów, ale nawet wet powiedział, że czasami jak na przykład one nie chcą zjeść pasty witaminowej, słuchajcie, a jest ten problem, to że mogę im tą pastę na snaka takiego mniej zdrowego i żeby po prostu przemycić, więc wzięłam z tuńczykiem coś takiego. Następnie mamy, słuchajcie, pierogi ruskie z działu polskiego. Dziewczynki się ucieszą. Następnie mam po prostu kiełbaskę, to jest jakaś śląska pewnie. Zaraz zobaczę, Sokołów. Następnie mam śmietanę osiemnastkę, masełko niesolone. O, i tutaj z tą bułeczką, właśnie grahamką, mieliśmy ochotę zjeść chicken bacon. Artur wziął, ja akurat chicken bacon nie lubię, bo dla mnie jest za mało przyprawione i ja musiałabym sama, słuchajcie, dodać więcej przypraw i pieprzu. Ja lubię, jak coś jest mocniej przyprawione. I Coronation Chicken, kocham, uwielbiam. Oboje lubimy w ogóle. Cała nasza, nie, dziewczynki mniej, słuchajcie. I mamy też tutaj te z serkiem, papryczki. I to jest właśnie zestaw, który tam wybieracie chyba dwie rzeczy i są w promocji. I w promocji w sensie jak weźmiecie dwie, cena jest troszkę niższa za jedną rzecz i Artur zawsze oliwki z czosnkiem, a ja zawsze te papryczki. O, i napiszcie mi w komentarzach, czy wy byście wybrali oliwki z czosnkiem, czy bardziej papryczki z serkiem. I ja myślę, że jednak bardziej papryczki z serkiem, bo dużo osób wiem, że nie lubi oliwek na przykład, nie? Mamy też tutaj brie i mamy tutaj zwykły soft cheese, taki serek. Wzięłam też fetę, bo jakoś mi brakowało w tamtym tygodniu. I dla dziewczynek wzięłam Müller. Mamy tutaj różne smaki, malina, słuchajcie, truskawka, wiśnia i tak dalej. Mniej więcej tak to się prezentuje. Z żurawiną chyba któreś były, czy mi się wydawało? Tak. Nie, tak, z żurawiną. I słuchajcie, winogron do brie. Tutaj już Wam raz pokazywałam, że możecie wybrać w Tesco sobie trzy rzeczy ze stoiska i robicie sobie z tego obiad i te trzy rzeczy są w jakiejś tam promce. Wzięłam te warzywka, wzięłam sos słodko-kwaśny, sweet and sweet chili i wzięłam, słuchajcie, proteinowe nudle i do tego wzięłam pierś z kurczaka i pokroję w kawałki i będzie obiad, taki dzisiaj być może nawet. Następnie mamy serek ze szczypiorkiem, taki bardzo kremowy, aioli. Bardzo lubię też aioli. I wzięliśmy Coronation, nie Coronation, tylko co to jest? Coleslaw, czyli kolesława. Następnie mamy, słuchajcie, proteinowe serki dla mnie, które jem często z granolą i wzięłam tu różne, one są od Nestle i mam tu z malinami, słuchajcie, z białą czekoladą, blueberry muffin, o fajnie. I mamy jeszcze tutaj wanilię, także cztery.
I jak się wzięło 4, to na przykład one są w cenie 3. Coś takiego, była taka promka. Wzięliśmy też ostre pepperoni. Kupiliśmy dwa mleka bez laktozy i dwa mleka standardowe. I mamy dwie torebki, trzy torebki już i jeszcze dwie mi zostały. Ach, to będzie duży food haul, słuchajcie. Następnie mamy rybę. Ryba za nami chodziła, dawno nie jedliśmy takie, wiecie, rybki smażone. No i ta pierś z kurczaka do tego dania, które planuję dzisiaj zrobić. Fasolka szparagowa, bardzo lubimy i też, słuchajcie, traktujemy ją czasami jak makaron. Po prostu fasolka szparagowa i jakiś sos zamiast makaronu klasycznego. Orzeszki takie Artur uwielbia, więc sobie kupił. Co my tu mamy? O, też wziął, widzę, jakiś chipotle salsa, meksykański magic. Taki sos. I co my tu mamy? Pewnie orzechy. Mieszankę rodzynek i różnych orzechów. To jest naprawdę duża paka. Tu są kole. Muszę, słuchajcie, uważać z tą kolą. Bez cukru. Coraz mniej mam miejsca na blacie. I tu będą niezdrowe dwa podlaskie paszteciki. Następnie mamy dla dziewczynek dwa tymbarki. Zaraz zobaczymy. Jak mango, to na pewno Matylda. Mango dla Mati i kiwi dla Lili. Ja jak miałabym wybrać, wzięłabym kiwi. Byłabym team. Tu Artur wziął, widzę, paprykę marynowaną i coś tu jeszcze wziął. A nie widziałam nawet co. A, fasolkę po bretońsku po prostu. No, dziewczyny nie lubią fasolki, wiecie, po bretońsku. Ja tak średnio, a Artur lubi. No i dwa majonezy, winiary. I tutaj już są, słuchajcie, pewnie formowy. Tak, formowy. I tutaj macie witaminy, minerały, cynk, witamina B6, witamina B12, witamina C. I to jest, słuchajcie, on sobie to bierze i często do pracy i tak dalej, i tak dalej, więc wyjmę tego, jest sporo, to są takie zapasy na, wiecie, kilka tygodni nawet. Ja też czasami w sumie takiego formowa zdarza mi się wypić. One są też, widzę, różne, bo to jest z magnezem plus B6, tutaj są różne witaminy i minerały, czyli jakby różne. No i ostatnia torebeczka. Mamy, wzięłam z działu takich batonów z małą kalorią, 97 kalorii, z orzechami takie i drugie wzięłam mleczna czekolada. Time Out się nazywają, mleczna czekolada. Dwa opakowania. Wzięłam do toalety te kostki, one są bardzo fajne, lubię wrzucać z tyłu do tego pojemnika i wodę spuszczacie, ona jest niebieska i tak nie zachodzi kamieniem, nie brudzi się tak WC i bardzo ładnie pachnie, uwielbiam to. Następnie zwykły taki spiralkowy, można powiedzieć, makaron. Kolejna rzecz to są, słuchajcie, suszone pomidory. Ja bardzo lubię, uwielbiam wręcz. Następnie szpinak, z myślą najbardziej o Liliani. Powiem Wam, że ona w domu najwięcej je szpinaku i robi sobie różne rzeczy, jajeczniczki i tak dalej.
Kolejne rzeczy to są tuńczyki, teraz w oliwie, bo chcę zrobić jakąś pastę i kebab gyros przyprawa z działu polskiego. Dalej mamy świeżą pierś z kurczaka, słuchajcie, która też, o właśnie, może tą świeżą pierś zużyję, a tamtą zostawię. I pomidorki moje ulubione. I oliwę z oliwek, wzięłam tę skowską, bo już mi brakowało. Też jeszcze jedne mamy te pomidorki i mamy papryczki te podłużne, pyszne. Zaraz jeszcze parę rzeczy, dosłownie ogromna lodowa sałata, słuchajcie. Ups. I oczywiście kiść bananów. Następnie mamy, słuchajcie, dwa awokado. Zakupy bez awokado to nie są zakupy. Zawsze awokado u nas wpada. I mamy jeszcze, słuchajcie, rzodkieweczkę. I tutaj mamy tak, 3 razy witamina C do rozpuszczania w wodzie i ja bardzo lubię te Halls. Zobaczcie te pastylki, one są fajne na gardło. W ogóle lubię je w smaku. I ostatnia rzecz, pianka do golenia. <laughs> Także to są wszystkie zakupy. Teraz trzeba te torby poskładać, uporządkować to w szafkach, w lodówkach i zrobić śniadanie. A mamy, słuchajcie, już 11 prawie.